Podajesz mi serce na dłoni, nie pytasz, czy tego chcę.
Nazywamy się zespół AConite.
Tarzan Boy.
To jest Przemysław, który bardzo dobrze gra na bębnach. Krzysztof bas, Katarzyna wokal i Kamil.
Jak widać.
Kamil klawisze.
No i Michał oczywiście, Michał gitarzysta nasz solowy, twórca wszystkich kawałków praktycznie, od strony muzycznej oczywiście.
Witam, Michał. No, nie przesadzajmy.
What about the things we've been sharing? What about the time I took care for you?
Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich na nasz koncert. Spróbujemy zaserwować wam dużą dawkę oczywiście pozytywnych emocji i dobrego rocka. Oczywiście mieszankę dobrego rocka, bo nasz styl określić jest bardzo trudno.
Ile jeszcze czekać będę, co ty grasz? Podajesz mi serce na dłoni, nie pytasz, czy tego chcę.
Więc zapraszamy bardzo serdecznie, godzina 20.